Witam Was bardzo serdecznie w 15. odcinku serii Ciekawostki o reprezentacji Polski w piłce nożnej. W tym odcinku porozmawiamy sobie o Mistrzostwach Europy. Także jeśli jesteś nowym widzem na tym kanale, to bardzo bym chciał, żebyś zostawił subskrypcję, dał łapkę w górę. Nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie. Więc ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Więc jak już mówiłem na samym początku w dzisiejszym odcinku z ciekawostek o reprezentacji Polski w piłce nożnej, porozmawiamy sobie o Mistrzostwach Europy, także zapraszam Was do oglądania. Mistrzostwa Europy. Reprezentacja Polski wzięła udział we wszystkich dotąd rozegranych edycjach Mistrzostw Kontynentu, lecz w 12 z nich nie przechodziła eliminacji. W turnieju finałowym startowała czterokrotnie w 2008, 2012 i w 2020. Odpadła w fazie grupowej, z kolei w 2016 doszło do ćwierćfinału, remisując w nim z Portugalią 1-1 i żegnając się z mistrzostwami po przegranych rzutach karnych. Niestety. W 2012 Polska była wraz z Ukrainą współgospodarzem finałów Euro. Tak. I w tym odcinku z ciekawostek byłoby na tyle. Trzymajcie się do kolejnego odcinka z ciekawostek na moim kanale. Na razie.